Nie powinno być żadnej pracy w niedzielę.
Czy to
Żadnej. Przesadzają, bo pieniądze szczęścia nie dają.
Nie dają. Powinny być niedziele handlowe do internetu.
Nie, nie powinny być w żadnym wypadku, nie powinny być.
Też tak myślę. Dlaczego nie?
Dlatego nie, że jest i w sobotę można się okupić, odpoczywa się. Robi się obiad i się odpoczywa.
Czy powinni się zająć rodziną, dziećmi też?
Oczywiście, spacer, las, wycieczka.
No bo młodzi... Rozumiem. Czy wycieczka, odpoczynek? Bo młodzi mówią, że chcą sobie jeszcze dorobić. Nie przesadzają. Jak mają pięć sześć dni, że jeszcze...
Nie, o, w niedzielę to się nikt nie dorobił, nie powinno być żadnej pracy w niedzielę.
Czy to...
Żadnej.
Czy przesadzają, że chcą dorobić?
Przesadzają, przesadzają.
pięć, pięć dni da się dorobić, sześć?
Przesadzają, bo pieniądze szczęścia nie dają.
Nie dają. Czy... A też zdrowia szkoda, tak? No jak siedem dni będzie pracował, to się przepracuje, tak?
To oczywiście, oczywiście, ja bym nigdy nie pojechała do Niemiec na zarobek, ani też.
Pani kiedyś pracowała w niedzielę?
Nigdy, no jak musiałam na fabryce, to, to musiałam, to z musu szłam.
No wiem, musiała pani. Bo dużo osób mówi, że e, powinny być zarobki, jak ktoś już pracuje, że...
Bo robiłam na pasie i musiałam zalać samochody, to jeszcze samochód po mnie przyjeżdżał, to musiałam, to musiałam z musu.
To, to musiała, no. A nie wiem, kina, teatr, tam też ludzie pracują, restauracje, wszędzie ludzie pracują, oprócz handlu.
No można popatrzeć. A no, no w ki-, kin, a teraz kin to ja nie chodzę, nie wiem, kin to, nie wiem, czy w Starachowicach jest kino w ogóle.
Kiedy młodzi mają zrobić zakupy, niech pani skupi.
No po pracy, no.
Pracuję, do osiemnastej pracuję, cały tydzień.
No to co, ale sklepy są, y, chodzą, sklepy są do dwudziestej, do jedenastej.
Do której? Czy da się zrobić, bo nie mówią, że muszą mieć tą niedzielę.
Oczywiście, że się da. Jak kto chce, to wszystko się da.
A pani kiedy robiła, jak pani była młodsza? Z, yy...
Jak byłam młodsza, musiałam, byłam, miałam ciężkie warunki życiowe, miałam dwoje dzieci, mąż, męża nie miałam, byłam sama, wychowywałam dzieci i musiałam przeżyć to.
Tak, jak to wyglądało? I zrobiła pani. I robiła pani.
I nie miałam pieniędzy, bo teraz to mają po pięćset złotych, po
Teraz mają pieniądze? Czy powinny być niedziele handlowe? Takie pytanie.
Nie, proszę pana, nie powinno być.
Jaki powód? No pan...
Ludzie powinni trochę odpocząć i dzieci powinny mieć mamę w domu i tak dalej i tak dalej.
Odpocząć. Tak.
U Niemców nie ma niedziel handlowych, u Francuzów nie ma, tylko u nas, pani, muszą Niemcy i Francuzi zarabiać, a nasi
A, czyli to chodzi o to też. Czyli praca nie najważniejsza w życiu dla pana.
nie.
Odpoczynek też jest ważny, tak?
Rodzina też jest ważna.
A będzie pracował cały tydzień, to nie zachoruje.
Wystarczy, jak się pracuje solidnie przez tydzień, przez, przez pięć dni, to by wystarczyło.
Na tygodnie, przez pięć dni powiedzmy, szczerze. To by wystarczyło.
Zakupy można zrobić.
Zakupy zrobić. Właśnie, kiedy mają robić zakupy? Pracują do siedemnastej, osiemnastej cały tydzień.
Proszę pana, jest wolna sobota.
To na sobota.
Jest wolna sobota. Wolną sobotę można zrobić.
No tak, w sobotę. A powiedzmy w sobotę też pracuję do siedemnastej. Co wtedy? Do której są sklepy?
Proszę pana, yy,
Wieczorem da się?
wieczorem da się zrobić.
Da się. No to są supermarkety.
Po, po drodze, po drodze z pracy można wstąpić w jakieś zakupy.
No tak.
Raz dzien, codziennie coś kupić i jeszcze, a nie, nie, nie musi ta, oczywiście ta, co pracuje.
Albo ktoś z rodziny może kupić, tak? Mąż, żona przecież może iść, nie musi ta osoba, co pracuje. No za pana czasów nie było ani supermarketu. Kolejka nie stał cały dzień, ludzie nie czekali.
Nie, nie, proszę pana, nie.
Nie było niedziel handlowych, nic. Dało się.
U Niemców nie ma niedziel handlowych, u Francuzów nie ma, tylko u nas, pani, muszą Niemcy i Francuzi zarabiać, a nasi, tak, a nasi, a nasi politycy, a nasi pseudopolitycy biorą za to kasę, łapówki.
A, czyli to chodzi o to też, tak? Nie powinno tak to wyglądać.
Bo to, bo to oni dążą do tego, żeby ludzie pracowali w niedzielę.
A czyli kolejne